Czy Doda ma ładny biust?
Proszę?
Czy Doda ma ładny biust?
A ja widziałam jej biust. Ładny ma, ona jest ładna.
Czy powinna wrócić do Majdana?
Proszę pani, ja dziękuję za taki telefon, ja w ogóle nie miałam taki.
Czy pani coś lub kogoś podejrzewa?
Słucham.
Dzień dobry, Barbara Kwarc, Ośrodek Badania Opinii Publicznej Pindor. Została pani losowo wytypowana do ankiety na temat telewizji. Czy znajdzie pani 5 minut czasu i odpowie na kilka pytań?
No słucham panią.
Jak często ogląda pani telewizję?
Bardzo rzadko.
Który kanał?
Proszę pana, proszę panią trójkę.
Jaki jest pani ulubiony serial?
Żaden seriali nie oglądam.
A czy w tej chwili ogląda pani jakiś kanał?
Tak, trójeczkę oglądam wiadomości.
Co tam się dzieje?
Jak co się dzieje?
No
Spotkanie w Berlinie.
na jaki temat na przykład?
Proszę?
Na jaki temat spotkanie w Berlinie, proszę panią? Jaki temat tam jest oparty? No.
Do Bundestagu.
I co do wybory, tak?
Tak, wybory do Bundestagu.
Aha, wybory. I co tam, i co tam jest, i co tam jest? I kogo wybrali? Już wytypowali jakiegoś?
Nie wiem, nie wiem, proszę.
Pryncypała jakiegoś, pryncypała do Bundestagu?
No nie wiem, nie wiem.
Aha, dobra. Którego aktora lubi pani najbardziej?
Proszę?
Którego aktora pani lubi najbardziej?
Powiem pani, że wszystkich.
Ojej, a na przykład najbardziej jednego?
No wszystkich. Każdy ma swoje cechy.
No ale chociaż jednego niech pani wytypuje. O masz. Halo? Halo? A jak często pan ogląda telewizję?
Panie, telewizji to szkoda oglądać, bo to jest, no nie będę tutaj krytykował, ale wie pani co, tyle zatrzymanych informacji, tyle przeinaczanych, tyle niedoskonałości, że pani, to nie ma sensu.
A który kanał pan ogląda?
Pani, tu jest kanałów dużo.
A jaki jest pana ulubiony serial?
Pani, ja mówię, że to są wszystko rzeczy takie niedoskonałe, że to nie ma sensu tego na to patrzeć. No serial, co serial, pani? Tyle tam bzdur naopowiadanych jest, no i bawić się tym, nie ma z czego się nawet śmiać, no.
A czy w tej chwili
Ale nie ma sensu gadać, wie pani co, bo nie mam czasu. No, dziękuję ślicznie, do widzenia.
to pan w ogóle telewizji nie ogląda? Uuu, jak się wkurwił koleś.
A gdzie pani dzwoniła? Przypomnij mi.
Do Radio Maryja.
To ksiądz był.
Urząd Pocztowy Zbuczyn, Głogowska.
Dzień dobry, Barbara Kwarc, Ośrodek Badania Opinii Publicznej. Została pani losowo wytypowana do ankiety na temat telewizji. Czy znajdzie pani dla mnie czas? Jak często ogląda pani telewizję? Halo? Halo? O w kurwę jebana, widzisz? Znowu kurwa. Kieleckie numery, kurwa. Która pogodynka jest dla pani zdaniem najbardziej rozrywkowa i najczęściej przesadza z alkoholem?
Z czym?
Która Tak.
Alkoholem?
Ona przesadza, tak.
Nie wiem, wie pani co, nie jestem zainteresowana tego typu jakimiś tam.
Aha.
Słucham Biura Radia Maryja. Halo?
Dzień dobry panu, Barbara Kwarc, Ośrodek Badania Opinii Publicznej Pindor. Został pan losowo wytypowany do ankiety na temat. Jak często...
Nie, nie udzielamy wywiadów.
Czemu? Jak często ogląda pan telewizję?
Ja nie będę udzielać wywiadów, bo na tym miejscu, gdzie ja pracuję, nie można udzielać wywiadów.
A dlaczego?
Dlatego, że tak jest.
Który kanał pan ogląda?
Ja powiedziałem pani, że ja nie będę udzielać wywiadu. Biuro Radia Maryja.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ja właśnie chciałam ankietę przeprowadzić u was w Radio Maryja.
Ja już pani mówiłem i nie będę powtarzać i przepraszam bardzo.
Ale to ja nie, to inna dzwoni. Proszę pana.
Przepraszam, nie będę udzielać wywiadu.
A czemu? Nie, nie, to inna dzwoni. Acz kurwa, jaki koleś? No, to jest moja praca, ankietę chcę wypełnić, a pan mi nie da doprowadzić tego wszystkiego, co mam napisać. Co pan sobie wyobraża? Przecież to jest moja praca, jestem w pracy, proszę pana, ja mam płacone za to. Na godzinę. I muszę to zrobić. A pan mi utrudnia sytuację. Który kanał pani ogląda?
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Barbara Kwarc, Ośrodek Badania Opinii Publicznej. Została pani losowo wytypowana do ankiety na temat telewizji. Czy znajdzie pani troszeczkę czasu, 5 minut do pytań?
Nie, dziękuję bardzo.
Jak często ogląda pani telewizję? Ani do przodu, ani do tyłu.
Ale konkretnie powód, dlaczego pani rzuca ankiety.
Bo mi się to nie opłaci, ze mną ludzie nie chcą dyskutować, nie ma żadnej tematy, żadnego tematu nie chcą uskuteczniać, nic nie chcą wiedzieć, nic mi nie mówią i tylko słuchawki rzucają. Tak, teraz przechodzę na naukę komputera. Będę pracować z komputerem. Tak. I na tym najlepiej wyjdę.